Pierwszy dzień wiosny, proszę bardzo, piękna pogoda, a u nas kolejny dzień pracy. Tutaj siedzi nasz...
Wiosna, wiosna, właściwie przedwiośnie, zdarza się, że deszcz pada. Zapraszam was tutaj. Polowe zebranie przy Jasnych Błoniach. Jasne Błonie to część Tak.
Bardzo jasne dzisiaj.
Jasne Błonia to część jakby ideału, miasta idealnego. W XVII wieku zaczęto myśleć coraz bardziej o idealnym mieście, które by spełniało wszelkie możliwe funkcje. Oczywiście już od dawien dawna człowiek myślał o tym, jak stworzyć idealne miasto do mieszkania. Ta koncepcja została wprowadzona w życie właśnie w Szczecinie przez rozbudowę Śródmieścia, czyli tych gwieździstych placów, które dzisiaj tutaj znamy, i połączenie ich z dzielnicą willową West Endem, w której teraz jesteśmy. Jesteśmy tuż przy Jasnych Błoniach, takim placu, który powstał na początku XX wieku. W latach 20. został tutaj ten teren zagospodarowany i na początku lat 30. uzyskał właśnie tą formę z budynkami szpitala położniczego modernistycznego przy Piotra Skargi, dzisiaj wojskowego, dawniej nazywanego Bocianim Gniazdem, kliniki położniczej, czy kościoła Królowej Korony, protestanckiego kościoła, który po wojnie tutaj też biskupi, tu zaczynało się organizowanie tego życia przy Urzędzie Miasta, który powstał w miejscu Urzędu Rejencji Prowincji Pomorskiej. I to jest ta część miasta, która łączy część śródmiejską, wielkomiejską z częścią willową, która była utworzona przez bogatych Szczecinian na wzór West Endu, czyli dzielnicy londyńskiej, gdzie arystokracja londyńska, chcąc być bliżej dworu i bliżej królowej, zamieszkiwała okolice Londynu. Ale jak zamieszkiwali? W wielkich rezydencjach, wśród ogrodów i parków. I zasada była taka: pałac i żeby z okien nie było widać sąsiadów, czyli wielki, wielki ogród. I tak powstała ten West End angielski. Na nim wzorowali się niemieccy architekci budujący w Szczecin. A że koniunktura była dobra, miasto przestało być fortecą, to się udało. Tutaj mam taki standardowy plan turystyczny Szczecina przed sobą, na którym zaznaczona jest na błękitny kolor rzeka Odra. Jest Stare Miasto, Stare Miasto i na nim czerwony szlak miejski, po którym możemy przejść przez najstarszy fragment miasta, te najstarsze zabytki. Dzień dobry.
Do widzenia. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć!
I od tego najstarszej części miasta, która Zaczęto ją budować w średniowieczu, czyli w XX wieku te ulice były już ciasne i gęsta zabudowa wymagała rozwoju miasta. To tamowała twierdza, która zajmowały tereny, twierdza, forty wielkie zajmowały tereny Wałów Chrobrego, Fort Leopolda. Tam, gdzie są dzisiaj ulica Śląska i Plac Grunwaldzki, był Fort Wilhelma i był poniżej Fort Prusy, to tam, gdzie Uniwersytet Szczeciński między Głowackiego ulicą a Kusocińskiego. Powstaje ta śródmieście wzorowane na Paryżu, wielkie ronda, okrągłe place, wszystkie mają specjalne nazwy poświęcone wielkim, wybitnym postaciom cesarstwa niemieckiego. I teraz tak, czerwony szlak to szlak miejski. Wychodząc z dworca szczecińskiego możemy iść, ten szlak jest zaznaczony na jezdni taką czerwoną, przerywaną linią i tu poznajemy najstarsze miejsca w Szczecinie. Wzdłuż tego placu, znaczy tej trasy, są te najstarsze budynki z zamkiem, z budynkiem Akademii Sztuki, czyli dawnym Pałacem pod Globusem. Jest tu jeszcze jeden szlak zaznaczony na fioletowo. To jeden z ostatnich powstałych szlaków, bardzo dla nas interesujący, szlak poświęcony Szczecinianom i kamienicom. Czyli szlak poświęcony mieszkańcom Szczecina z przełomu XIX i XX wieku i polskim mieszkańcom po II wojnie światowej. Pod jedynką mieszkał Julo Lewin, niemiecki Żyd ze Szczecina, artysta malarz, którego imię Julo było od wzgórza Julo przy wieży Bismarcka. Zginął w Auschwitz i należał właśnie do grupy niemieckich Żydów, którzy zostali wywiezieni. A tutaj przypomnę, 12 lutego 40 roku zaczęły się wywózki Żydów niemieckich do Oświęcimia i to były pierwsze z terenu Niemiec. Dalej pod dwójką mieszkał Wilhelm Gork, zupełnie inna postać. Wilhelm Gork był aktorem niemieckim grającym w filmie Berlin Alexanderplatz, słynnym filmie o mieście Berlin, według powieści szczecinianina Alfreda Dobrina, też Niemca o korzeniach żydowskich z Polski, ale Wilhelm Gork później związał się z nowym systemem, z Hitlerem, z systemem nazistowskim, hitlerowskim i trafił do więzienia i w końcu zginął po II wojnie światowej. Różne postacie, też takie dyskusyjne. Dzisiaj już śniadania na trawie nie ma, będzie, znaczy śniadania przy błoniach nie ma, to śniadanie przy błoniach będzie jutro.
Cudownie, dziękuję bardzo.
Zapraszam. Ten szlak opowiada też między innymi o postaciach polskich.
Engelówna, Helena Majdaniec, tutaj pod numerem 8 na Wielkopolskiej, mieszkanie, w którym mieszkała słynna królowa Twista. Polka pochodząca z Kresów Wschodnich, wyznania prawosławnego, ale trafiła do Paryża i była królową swinga, czyli muzyka rozrywkowa, druga połowa lat 70. Dzisiaj imienia Heleny Majdaniec jest amfiteatr w Parku Kasprowicza. Oprócz tych czerwonego i tego niebieskiego szlaku jest tu szlak żółty. Szlak żółty, czyli złoty, można powiedzieć, złoty szlak, który prowadzi od Placu Żołnierza, czyli od okolic Kaskady i Pomnika Wdzięczności, czyli pierwszego pomnika postawionego na pamiątkę zdarzeń z kwietnia sprzed 70 lat. 26 kwietnia wojska radzieckie wkraczają do Szczecina, przejmują Szczecin, wkrótce przybywają tu pierwsi Polacy i od 5 lipca 45 roku miasto będzie polskie. Upamiętnia to ten postument poświęcony, dedykowany radzieckim żołnierzom w 50 roku powstał. Co jest ważne, Złoty Szlak prowadzi ze Starego Miasta aż do terenów zielonych. Te tereny zielone, które architekci niemieccy projektowali do tego, żeby bogaci niemieccy szczecinianie z dzielnic willowych mogli odpoczywać i spotykać się na błoniach właśnie obsadzonych pięknymi platanami, ale też dla mieszkańców tych dzielnic przemysłowych, robotniczych, takich jak nadodrzańskie dzielnice Grabowo, tam gdzie była stocznia, ale już Nieboszewo, gdzie mieszkali ci robotnicy pracujący w tych zakładach. Oni mogli się spotkać na Jasnych Błoniach i stąd wyruszyć do Puszczy Wkrzańskiej, która była zagospodarowana, powstały tam parki, były restauracje, które powstały przy dawnych średniowiecznych młynach. I to jest ta część Szczecina i to jest taka standardowa mapa, która wprowadza was szlakami, różnymi szlakami historycznymi, które opowiadają też właśnie o tej wielokulturowej mieszance tutaj w Szczecinie. Ja tu jak zwykle mam parę książeczek, żeby poczytać o Pogodnie, czyli najbardziej efektownej dzielnicy Szczecina. Jest słynny zespół Pogodno, też swoją właśnie nazwę wziął, mimo że grali tam nie tylko ludzie tu ze Szczecina, a wręcz oni byli z Pomorza i ze Śląska. I później dedykowano właśnie, czyli ludzie byli z różnych stron Polski, ale właśnie ta nazwa Pogodno przypomina nazwę dzielnicy, która jest zawsze pogodna nawet w taki deszczowy dzień jak dzisiaj, bo jest Dzielnicą fajną do życia. To miała być Dolce Vita. Tu w tych domkach mieli sobie odpoczywać i żyć mieszkańcy miasta wśród ogrodów i parków. Park Kasprowicza, dawniej Quistorp Park, to był pierwszy park, który powstał jako park w Szczecinie. Wcześniejsze te parki, które znamy jako Park Żeromskiego, powstawały z reguły na miejscu dawnych cmentarzy. Ja trzymam dwie książki, dwie monografie z dwóch różnych wydawnictw. Czas, przestrzeń i tożsamość wydał pani doktor Marii Łopuch książkę Szczecin Pogodno. Ona opowiada o artystycznych, tych przestrzennych wizjach tej dzielnicy, ale też o mieszkańcach polskich i niemieckich tej dzielnicy. Natomiast Szczecin Pogodno i Łękno Marka Łuczaka to książka, która opowiada, bardziej jest inwentaryzacją, opowiada o właścicielach, czyli jest taką dokumentacją tej dzielnicy, kiedy powstały te budynki willowe, te bardziej pałacowe, te bardziej spółdzielcze, że tak powiem, czyli trochę w skromniejszych rozwiązaniach. I to są te rzeczy, z których budujemy dzisiaj naszą wiedzę o Szczecinie i o tej dzielnicy. Zawsze w terenie, w weekendy spotykamy się w różnych miejscach. Zawsze się spotykamy w różnych miejscach.
Jakie weekendy? Codziennie, codziennie.
A jak to jest? Jak to jest? Bo znajomość terenu jest duszą służby. A więc, żeby być dobrym dziennikarzem, sprawnym i najlepszym, musicie dobrze znać teren, na którym działacie.
Ze Szczecina.
Dzień dobry.
Mariusz Max Kolonko.
Ze Szczecina przewodnik Przemek Głowa dla Uniwersytetu Szczecińskiego i wszystkich studentów.